Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Shalom kochani, witajcie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie z naszego, z naszej kaplico studia, studio kaplicy Domu Chwały. Widzicie cały sprzęt za nami, jeśli śledzicie transmisję modlitwy uwielbienia prowadzonej przez Dom Chwały na Facebooku Domu Chwały, Wspólnota Dom Chwały, to pewnie kojarzycie te wszystkie sprzęty, które tam, znaczy kojarzycie, kojarzycie ekran za mną i, i mikrofony. Tam trochę dalej jest miejsce, miejsce kapliczne, czyli właśnie tam, gdzie mamy wystawionego Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. To wszystko się dzieje tutaj dla Was. Dlaczego wylądowałem tutaj w tej naszej salce? Dlatego, że na zewnątrz wprawdzie jest bardzo ładnie, bo jest słońce, jest taka bardzo wiosenna aura, jest, nie wiem, z sześć siedem stopni na plusie. No ale właśnie też z tego względu cały ten śnieg, który jeszcze do wczoraj w Łodzi leżał sobie pięknie, a nawet nie leżał, bo jeszcze sypało wczoraj, sypał śnieg wczoraj, pięknie było, bardzo zimowo. To od dzisiaj już to wszystko zaczyna właśnie topnieć i zaczyna się odwilż taka absolutna, więc wszędzie jest mokro. I, i, i pomyślałem, że jednak nie będę stał w kałużach, tylko po prostu zejdę sobie tutaj. No i tutaj te parę minut z wami spędzę na dzieleniu się słowem z dzisiejszej niedzieli. Kochani, dzisiejsza niedziela i słowo, które nam ta dzisiejsza niedziela niesie, myślę, że można zamknąć tak naprawdę w jednym wyrażeniu, w jednym kluczu, nie? Jest jeden taki wyraz, który nas prowadzi przez dzisiejszą liturgię słowa, przez absolutnie wszystkie czytania. A nawet powiem inaczej, chyba nie dałoby się uciec od tego pojęcia, którym jest nawrócenie, prawda? Bo dzisiaj liturgia słowa nam mówi o nawróceniu. I to w pierwszym czytaniu, gdzie mamy Niniwitów, którzy pod wpływem głoszenia Jonasza się nawracają. W ogóle Jonasz to jest niesamowita <laughs> postać, muszę wam powiedzieć, że no, był taki czas, że bardzo się w nim odkrywałem, w Jonaszu. Ale to inna historia, może na inny raz trochę. Dzisiaj do, do Jonasza troszkę sobie też nawiążemy jeszcze, jakby w drugiej części, bo chcę podzielić ten odcinek na, na dwie części, czy właściwie poruszyć dwa ważne aspekty. Ale w nawrócenie. Nawrócenie Niniwitów, czyli, czyli właśnie historia Jonasza.
Mamy też w drugim czytaniu pierwszy list do Koryntian, to są takie trzy wersy, które tak naprawdę są wyrwane z siódmego rozdziału pierwszego listu do Koryntian. Ten, ten siódmy rozdział to jest taki traktat Pawła na temat małżeństwa i dziewictwa, nie? Więc tutaj ten, ten kontekst trzeba mieć na uwadze, jak się słucha to, co Paweł mówi, nie? Bo Paweł nam podpowiada też bardzo ważną rzecz dzisiaj, jeśli chodzi o nawrócenie. Paweł nam mówi, że nawrócenie to jest zmiana, nie? Zresztą Nowy Testament bardzo często używa takiego pojęcia metanoia, czyli przemiana myślenia dosłownie. Używa Nowy Testament tego słowa na właśnie na nawrócenie, na określenie nawrócenia. No i Paweł dzisiaj nam pokazuje trochę na przykładzie, nie? Że, że właśnie, że ci, którzy mają żony, to niech żyją tak, jakby byli nieżonaci, tak? Ci, którzy płaczą, jakby nie płakali, ci, którzy się radują, jakby się nie radowali. Zobaczcie, że tu nie chodzi jakby stricte o, o, o logikę, że trzeba być bezżennym i smutnym na przykład, no bo, bo to nam się kłóci, nie? Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby spróbować żyć inaczej, nie? Żeby coś zmieniać w swoim życiu. Zresztą słowo metanoia, jeśli dobrze doczytałem, a mam nadzieję, że dobrze doczytałem, że to jest takie słowo, które też zawiera pewną habitualność, pewną powtarzalność, nie? Że to, to, ta przemiana myślenia wyrażona słowem metanoia nie jest jednorazowa, tylko właśnie jest stała, że to jest cały czas, nie? Że przemieniamy swoje, swoje myślenie tak, tak nieustannie, nie? Więc tutaj jakby to, te, te przykłady Pawłowe, wydaje mi się, że w taki sposób nam próbują pokazać to nawrócenie i tak bym się też tego trzymał. Bardziej właśnie może w kontekście tego, co, co występuje pod koniec tego czytania, czyli właśnie tej dychotomii świat i, i duch, nie? Która też u Pawła jest bardzo, bardzo mocna. Czyli właśnie odwracaj się od tego, jak żyje świat, nawracaj się do tego, co duchowe, nie? Bo to, co światowe przemija, to, co doczesne przemija, a wartość ma to, co jest duchowe, czyli to, co jest wieczne. Więc w tym kontekście myślę, że warto zobaczyć to, co Paweł nam dzisiaj próbuje sprzedać właśnie w tym swoim, w tych, w tym fragmencie swojego, swojego listu, nie? Więc to jest jakby drugi też aspekt, kolejny. No i, i, i mamy Ewangelię, Ewangelię, która też z jednej strony nam mówi trochę o powołaniu. Ja chciałbym, żebyśmy na te postaci, które tam są powoływane nieco później, jakby w drugiej części tej Ewangelii, tych wszystkich rybaków powołanych z nad Jeziora Galilejskiego do służby Bożej, chciałbym, żebyśmy też spojrzeli na te przykłady z perspektywy, co się dzieje na początku dzisiejszej Ewangelii. Bo początek dzisiejszej Ewangelii też nam mówi o, uwaga, o nawróceniu. No tak, oczywiście. I kochani moi, sprawa wygląda następująco. To znaczy, no właśnie, Tutaj Pan Jezus na początku tego fragmentu Markowej Ewangelii jest przedstawiony trochę jako ten, który kontynuuje misję Jana Chrzciciela, nie? To jest moment, kiedy Jan jest uwięziony, a Jezus zaczyna, zaczyna głosić i zaczyna też wzywać do nawrócenia. To jest bardzo ważne, bo Jan Chrzciciel, pamiętacie człowieka, też wzywał do nawrócenia, nie? To był główny aspekt jego misji. Jest kilka oczywiście różnic. No pierwsza taka, że, że Jezus głosi, idzie głosić w Galilei, a z kolei ewangelista Mateusz nam podpowiada, że, że Jan raczej działał na terenie Judei, prawda, czyli na południu. Jezus idzie na północ i, i tam głosi nawrócenie, ale też, yy, zobaczcie, no z jednej strony tak, nie? Skoro Jan był uwięziony, głosił nawrócenie do momentu uwięzienia, to teraz Jezus jakby przejmuje tę jego misję i głosi nawrócenie, no bo Jan jest uwięziony, więc trzeba tę misję kontynuować. Ale właśnie, poza tą różnicą yy, geograficzną, jest jeszcze bardzo ważna różnica, yy, bo yy, jak zrozumieć nawrócenie, nie? Bo jak, jak ja rozumiał Jan Chrzciciel, tu sobie sięgnę po Biblię, żeby was yy, wprowadzić też tak bardziej źródłowo yy, w to, co chcę powiedzieć. Jan Chrzciciel głosił chrzest nawrócenia, czyli głosił to nawrócenie, ale w jakim kontekście? On mówi, czy czwarty wers pierwszego rozdziału Ewangelii Markowej mówił, że Jan Chrzciciel na pustyni głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów i zaraz w kolejnych wersach wyjaśnia nam ewangelista Marek, że to nawrócenie polegało na tym, że cała judzka kraina, wszyscy mieszkańcy Jerozolimy przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając przy tym swoje grzechy. Nie? Czyli nawrócenie w rozumieniu Jana, czy w misji Jana, nawrócenie to jest odejście od grzechu. Nie? To jest pozostawienie grzechu. To jest to, że ja jakby wyrzekam się tego, co złe. No i to jest oczywiście ważne, nie? Bo zobaczcie, że Jan Chrzciciel prowadzi nas do Jezusa. To jest taka postać bardzo adwentowa, bym powiedział, czyli właśnie przygotowująca nas na przyjście Pana Jezusa, nie? I to nawet tak bardzo bezpośrednio. Więc ten aspekt porzucania swojego grzechu, przypomnę, porzucania, nie porzucenia, nie? Bo to, to jest proces, który nam towarzyszy cały czas. Więc y, porzucanie swojego grzechu jest ważne, ale uwaga, kiedy Jezus wchodzi w tę misję, tak, czy właśnie tak jak powiedzieliśmy, nie? Przejmuje to, to Janowe głoszenie nawrócenia, to on rozumie to nawrócenie już trochę inaczej, nie? Przynajmniej trochę inaczej nam to Marek dzisiaj opisuje. Inaczej opisywał Jana Chrzciciela, natomiast u Jezusa to nawrócenie wiąże się z wiarą w Ewangelię.
Czyli w dobrą nowinę. Czyli zobaczcie, u Jezusa nawrócenie nabiera już takiego wydźwięku bardziej pozytywnego, nie? Że nie wystarczy, że zrezygnujesz z tego, co złe w swoim życiu, ale nawrócenie też polega na tym, żebyś przyjął Ewangelię, żebyś przyjął dobrą nowinę, nie? Bo tak tłumaczymy z greckiego słowo ewangelia. No i wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, nie? Zobaczcie, w, w historiach, które Jezus głosi w Ewangelii, pojawia się też taki wątek o wyrzuceniu ducha nieczystego z człowieka, nie? Który gdzieś tam krąży, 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 tak, ale ostatecznie nie wie, co ze sobą zrobić, więc wraca do tego człowieka, którego, w którym wcześniej siedział, nie? No i tam jest taki opis, że zastaje to mieszkanie, czyli właśnie tego człowieka, tę duszę tego człowieka, zastaje wymiecione, przeozdobione, piękne i tak dalej, i tak dalej, ale puste, nie? I co się dzieje wtedy? Sprasza jeszcze inne, gorsze duchy od siebie samego i ten stan tego człowieka jest o wiele gorszy, nie? Więc wydaje mi się, że tutaj niesłychanie ważnym jest to, żeby nie pozostawiać siebie pustym, nie? Że nawet jak wywalisz z siebie grzech, nawet jak, jak walczysz ze swoim grzechem, nie? Idziesz do spowiedzi, to nie wystarczy chyba, tak myślę, nie wystarczy tylko wyznać swoje grzechy, odciąć się od nich i oddać je Bożemu miłosierdziu, tylko ważne jest też to, co ty zamiast tego grzechu w siebie włożysz, nie? Czy to będzie dobra nowina, czy to będzie chociażby właśnie słowo Boże, nie? Czy będziesz się tym słowem karmił, czy będziesz podejmował jakieś działa- działania takie pozytywne, nie? Nie wiem, jakąś modlitwę, jakieś działania charytatywne, coś pozytywnego, nie? W sensie, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Nie chodzi tylko o odcięcie zła, ale chodzi też o wejście w dobro, nie? No i właśnie to jest ten wymiar, który, który Pan Jezus dzisiaj głosi. Wejść w Ewangelię, uwierzyć w Ewangelię. Oczywiście to jest temat rzeka i, i gdybym <laughs> chciał tutaj jakby w, z wami wspólnie posiedzieć i porozważać, co to znaczy wierzyć w Ewangelię, to, to byśmy musieli pewnie kartę pamięci w kamerze zmieniać kilkanaście razy. Już nie mówiąc o tym, że, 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 że byście tego nie dooglądali, bo byście posnęli po godzinie, nie? Ale no właśnie, wierzyć w Ewangelię, wierzyć w dobrą nowinę, wierzyć w odkupienie, wierzyć w to, co dostajemy od Pana Jezusa, wierzyć, nie wiem, w darmowość łaski chociażby, wierzyć w charyzmaty, wierzyć w to, że, że Jezus jest z nami i że działa dzisiaj, nie? Cała masa rzeczy. Trzeba przeczytać Ewangelię, żeby <laughs> wiedzieć, co znaczy wierzyć w Ewangelię. Zapraszam. Więc to jest ten jeden wymiar, który chciałbym dzisiaj powiedzieć, ta pierwsza część, której, którą wspomniałem na początku, że nawrócenie to nie tylko odrzucenie grzechu, ale to też wejście właśnie w tego ducha Ewangelii, nie? Uczenia się, uczenia się Ewangelii.
Więc pierwsza rzecz. A druga rzecz, która mnie niesamowicie dotyka, to właśnie, zobaczcie, zaraz później w tym fragmencie Ewangelii mamy, mm, mamy powołania i to powołania bardzo takich zacnych osób, bo Szymona, późniejszego Piotra, jego brata Andrzeja, tak, później mamy jeszcze, kogo mamy? Jakuba i Jana, czyli też rodzeństwo, też mamy braci, synów Zebedeusza. I co jest charakterystyczne dla tych dwóch par powołanych rybaków w dzisiejszej Ewangelii, to, że oni natychmiast porzucają sieci, tak? Oni zostawiają swojego ojca w łodzi, jeśli chodzi o tą drugą parę, nie? Zostawiają Zebedeusza, Jakub i Jan. Że tam nie ma zwlekania, że tam jest już, teraz, nie? Tam jest właśnie to słynne kairos. Kiedyś już też o tym mówiliśmy, że, że w greckim języku mamy na określenie czasu chronos i kairos. I kairos to jest ten moment, nie? To nie jest czas w rozciągłości, tylko to jest moment. I to jest właśnie ten kairos, nie? Że oni w tym momencie natychmiast, usłyszawszy głos Jezusa, usłyszawszy powołanie, idą. Nie zastanawiają się, idą. I zobaczcie, że dokładnie ten wymiar nawrócenia też podpowiada nam dzisiaj historia Jonasza. Ten fragment, który mieliśmy, bardzo krótki fragment z, z księgi Jonasza, dzisiaj w pierwszym czytaniu, mówi nam o tym, że Niniwa, do której Jonasz był posłany, była miastem na trzy dni drogi. Żeby przejść od krańca do krańca, trzeba było trzy dni. Gdybym chciał przejść Łódź, to na pewno by wyszło krócej, tak myślę. E, więc, więc była <laughs> zdecydowanie większa, rozleglejsza Niniwa niż Łódź na przykład, nie? E, I Jonasz jakby z zamierzenia miał iść trzy dni i głosić nawrócenie, nie? Wzywać do nawrócenia, a Niniwici, Niniwici reagują od razu, nie? Pierwszego dnia się nawracają. To bardzo tam nie smakuje później Jonaszowi, ale to, to jakby mówię, inna historia. Więc też jest ta odpowiedź taka natychmiastowa, taka w tym momencie, nie? Taka już. I myślę, że to też jest ważne w nawróceniu, nie? Podsumowując, bo tym razem chyba nam nie wyszedł krótki odcinek, podsumowując, moi kochani, nawrócenie to nie tylko odrzucenie grzechu, nawrócenie to też wejście w Ewangelię, czyli w ten pozytywny wydźwięk, nie? W tę łaskę, którą dostajemy, w dobrą nowinę. To jest, myślę, naj, najlepsze podsumowanie. Wejście w dobrą nowinę i ważne, żeby to zrobić teraz, nie? Nie jutro, nie pojutrze, nie za tydzień, nie po następnej spowiedzi. Teraz, nie? Słyszysz to? <laughs> W tym momencie, jak to słuchasz, to już pomyśl o tym, że skończy się ten filmik, a ja sięgnę po Słowo Boże i będę się nawracał, nie? To jest bardzo ważny wymiar nawrócenia, też mi się wydaje. No, to tyle. Kochani, bardzo niepopularne słowo dzisiaj, bardzo niepopularny aspekt, ale jakże ważny w naszym chrześcijańskim życiu, tak naprawdę, w naszym kroczeniu za Jezusem, nie? No bo właśnie, bo nawracać się musimy cały czas.
Życzę Wam owocnego nawracania każdego dnia, życzę Wam karmienia się tym słowem, karmienia się Ewangelią i żeby to rzeczywiście dla Was, nawet to nawrócenie, nie, które wiąże się trochę z jakimś tam, z jakąś rezygnacją, z jakimś zwalczaniem swoich słabości, ale żeby to nawrócenie też było dla Was właśnie dobrą nowiną, żeby Was napełniało takim pozytywnym, pozytywnym kopem do przodu. Tego i Wam, i sobie życzę, bo wszyscy się musimy nawracać. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Eee, tak, no. Shalom Alechem.
Mistrzem jest Pan, zobacz ile Bóg dał tym, których kocha, których życie ćwiczy, milczy, mówią. Nie umią już słuchać, miłość, moc ducha, wypal się w trudach. Mówili nam błąd, mówili bez szans. Idziemy pod prąd, idziemy pod wiatr. Zatopieni w Bogu, wolni, bardziej ludzcy. Nie w sieci nałogu, logach, rzeczach próżni. Bożkowie konsumpcji pustki nie zagłuszą. Duszą się mielą w świecie, który dzielą. Ich szlabany, szare, sztuczne tęcze. Niosę w sercu wiarę, oni leczą depresję. Bezideowo tłoczą nam pustkę. Niosę tu słowo, kolor jest w bóstwie. Siła ogromna, miłość ognia. Szare mury, wszystko wokół szare. Potrzeba dobra, miłość ognia. Szare tłumy żyją tym, co małe. Siła ogromna, miłość ognia. Szare mury, wszystko wokół szare. Potrzeba dobra, miłość ognia. Szare tłumy żyją tym, co małe.